Panie prezesie, no zapytam, jak wrażenia na gorąco po tym pięknym, emocjonującym finale z udziałem naszej podkarpackiej drużyny Beniaminka Krosno, która mierzyła się z Niceą. Świetny mecz oglądaliśmy, dziesięć trafień, piękna walka do końca.
No, rzeczywiście piękna walka, to piękny mecz i finał, godny naprawdę na ten turniej, bo ten turniej w ogóle był cały bardzo dobry. Wysoki poziom tych wszystkich drużyn, wszystkich, można powiedzieć, zawodników, którzy naprawdę świetnie się czuli tutaj w Krośnie na, na, tej, na tym boisku. I gratuluję, gratuluję wszystkim organizatorom, bo to rzeczywiście bardzo fajna inicjatywa, już po raz kolejny. Wielkie widowisko, drużyny z największej półki, no tak jak inicjator wiadomo, że pokazała koncert na koniec, niesamowity, aczkolwiek grać finał z taką drużyną to jest coś wspaniałego dla Beniaminka, dla Krosna i dla Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Wyjątkowa okazja, żeby pogratulować jednej i drugiej drużynie.
Naprawdę tutaj możemy patrzeć chyba z podziwem na tą grę, ale też czysto piłkarsko nasza drużyna, której zawsze tutaj nasze serca podkarpackie biją oczywiście dla, dla Beniaminka w takim turnieju, bardzo dobrze sobie poradzili, a tutaj obsada naprawdę europejska, bo i zespoły z Ukrainy, z Portugalii, były zespoły z Francji, a tutaj nasz zespół i na tle też naszych krajowych bardzo mocnych ekip Legii, Jagiellonii, Śląska dochodzi po raz kolejny do finału i tutaj jest naprawdę w samej w ścisłej czołówce.
To pokazuje, że szkolenie w Beniaminku jest na wysokim poziomie. To pokazuje, że to jest wielka pasja, przywiązanie do piłki nożnej, trenerów i wszystkich tych, którzy organizują tutaj, prawda, Akademię Piłkarską w Beniaminku. Ja nie ukrywam, że to nie jest przypadek, że tutaj są praktycznie, można powiedzieć, taka kuźnia wychowanków, wspaniałych piłkarzy, no przecież i w Lechu Poznań, czy załóżmy w Krakowie, czy, czy, czy w Rakowie. To przecież, no, to jest wszystkim, no, coś, co już widzimy, to jest namacalne, tych wielu piłkarzy wspaniałych, którzy grają, także, także wczoraj chyba Konrad Knap strzelił chyba dwie bramki, także, e, także cieszymy się bardzo, że tutaj tak świetnie, prawda, to wszystko funkcjonuje, że naprawdę tutaj można znaleźć i widać, że to mm, mniejsza miejscowość czy większa, to wszędzie są talenty, tylko kwestia odkryć, odkryć talent i dać im szansę poprowadzić dobrze, dobry trener to sukces piłkarza.
Kwestia tego, że są tutaj na pewno tacy liderzy lokalni, ludzie z pasją, którzy kochają futbol, którzy chcą łączyć tą społeczność. Takich działaczy widzimy w Beniaminku Krosno. Dziesiąta już edycja turnieju. Chyba warto takie inicjatywy tutaj realizować i wspierać. Widzimy dwadzieścia cztery ekipy, no multum kibiców też tutaj się przewinęło, sporo też oglądało nasze transmisje. Pięknie się na to wszystko patrzy, prawda?
Nie, to oko się cieszę, widząc tak wspaniałych piłkarzy, widząc wspaniałe drużyny, trenerów, szkoleniowców, którzy sobie świetnie radzą, pięknie prowadzą te, te drużyny. Także naprawdę jest na czym oko zawiesić, ale w ogóle ten cały turniej wczoraj i dzisiaj to wielkie gratulacje, bo naprawdę zorganizować To to jest i tak na wysokim poziomie, dwadzieścia cztery drużyny, tak jak tu żeśmy mieli przez dwa dni, to naprawdę piękna, piękna sytuacja do, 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 do podziwiania. No i naprawdę widać, że publiczność, trybuny też tu widać, że bardzo żyły, bo jako ten siódmy nasz zawodnik, ósmy, dziewiąty, chcieliśmy zrobić wszystko, żeby to jeszcze mocniej, prawda, dopingować, tak było, ale jednak tutaj no, reprezentacja, drużyna z Francji, no z Nicei to rzeczywiście była poza zasięgiem. Było widać pierwszy mecz, żeśmy też z nimi grali jako Krosno, Beniaminek też pięć zero, no ale to, to był wynik, gdzie rzeczywiście od razu było widać, że oni są na dobrym poziomie, chyba jednym z najlepszych. To pokazuje, że świetnie grają, dobre szkolenie. O, to okej, my też wcale żeśmy tak z tyłu nie zostawali, no ale wynik jest wynikiem.
Zdecydowanie tak, trzeba na pewno oddać co cesarskie drużynie z Nicei, która tutaj wyjeżdża i na Lazurowe Wybrzeże zabierze te złote medale. Ja zapytam, czy tak patrząc na postawę tych naszych młodych piłkarzy, nie tylko z Podkarpacia, ale też z innych klubów, możemy być spokojni na, o przyszłość kadry, patrząc na to serce, które zostawiają na boisku kadry. Pytam o przyszłość oczywiście kadry narodowej.
No rzeczywiście chciałoby się, ja nie ukrywam, że kiedy byłem na meczu z Albanią, czy załóżmy z Mołdawią, żeśmy oglądali naszą pierwszą reprezentację, to żeby chociaż była część takiego zaangażowania tych naszych piłkarzy z pierwszej reprezentacji, jak tych chłopców dzisiaj tutaj. Rzeczywiście no oni, ja widziałem jak, prawda, za szybko któryś zawodnik został, prawda, podmieniony, łzy w oczach, dlaczego teraz? Ja jeszcze chciałem, ja mam siłę, jestem przygotowany, ja chcę jeszcze grać, ja strzelę bramkę. To było widać, że no, ogromne zaangażowanie i każdy centymetr, walka o każdy centymetr na boisko, wielka walka, naprawdę to coś wspaniałego. Było widać, że zostawili serce tutaj, że jak wielkie emocje, jak wielkie przywiązanie do piłki, jak bardzo chcą grać. I nie patrzą, że tamci są lepsi, ale oni też są świetni, bo też sobie świetnie radzą i to jest, to jest ważne, że oni mają serce do walki, do, przede wszystkim do piłki, żeby pokazać tutaj, prawda, to serducho biło praktycznie no, no w każdej sekundzie, naprawdę coś wspaniałego.
To jest coś pięknego, to jest sól futbolu, panie prezesie. Bardzo intensywny ten grudzień, mimo że zima za oknem, to w piłce przestoju nie ma. Szkolenia trenerskie, w piątek mecz międzynarodowy zwycięski w Stalowej Woli z Ukrainą. Dzisiaj ten piękny i wczoraj również ten piękny międzynarodowy turniej tutaj w Krośnie. Podkarpacie tą piłką żyje i tętni w ostatnich, nie tylko w ostatnich tygodniach, ale także w zimie. No intensywny okres. Pan prezes ma sporo tutaj na pewno tych wizyt, ale chyba dobrze, że się dzieje.
Tak, to bardzo dobrze, dlatego nasze panie już sobie zdobyły, prawda, wejście do dywizji A Ligi Narodów. Cieszymy się, że to na Podkarpaciu się stało w Stalowej Woli. Świetne boisko, dobrze przygotowane. Pan prezydent zabezpieczył nam, prawda, fajne warunki, to naprawdę tam śnieg wszędzie pada, złe warunki, a my świetnie sobie radzimy. Ten rok cały był dobry dla Podkarpacia, dla polskiej piłki, jeśli chodzi, ta, która tutaj się prze z nasze województwo, prawda, widzieliśmy, jak mogliśmy ich podziwiać, tych wspaniałych piłkarzy i te wyniki były dobre, czy z Estonią, inne mecze też, ale też nie ukrywam, że wiele się dzieje na Podkarpaciu, dlatego jeszcze w tym roku chcemy podsumować ten rok dwudziesty trzeci I chcemy po raz pierwszy zorganizować największą galę nie tylko w województwie, jaką jeszcze nie było, ale w Polsce takiej gali nie było, na tysiąc pięćset osób minimum, dlatego zapraszamy wszystkie kluby, po raz pierwszy wszystkie kluby zaprosimy z B klasy, z A klasy, bo też chcemy tam docenić tych wspaniałych piłkarzy, chcemy docenić tam też w A klasie czy w klasie okręgowej trenerów, dobrych szkoleniowców. Po raz pierwszy dwudziestego dziewiątego grudnia już jeszcze w tym roku na zakończenie podsumowanie będzie wielkie i wielki finał, prawda, gali, dwudziestej gali, gdzie chcemy ją upamiętnić w sposób szczególny, zapraszając wszystkie, można powiedzieć, kluby, to jest najważniejsze i docenić właśnie ich pracę, trenerów właśnie, działaczy. No i to chcemy praktycznie zrobić właśnie w Jesionce, bo tam mamy jedynie fajne miejsce, gdzie możemy tak dużą ilość ludzi zgromadzić w jednym miejscu.
Szykuje się naprawdę świetna inicjatywa. Ja bardzo serdecznie dziękuję, panie prezesie. Nie zatrzymuję, bo tutaj za chwileczkę za naszymi plecami dekoracja. Pan prezes będzie uczestniczył też w nagradzaniu medalistów. Na pewno warto będzie uścisnąć dłoń tym młodym piłkarzom. Bardzo serdecznie dziękuję. Pan prezes Mieczysław Golba był naszym gościem.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.